Poznański samorząd od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku realizuje program wspierający zagospodarowanie deszczówki. O dofinansowanie inwestycji w małą retencję mogą starać się mieszkańcy Poznania, zarówno osoby prywatne, jak i przedsiębiorcy, instytucje oraz wspólnoty i spółdzielnie mieszkaniowe. Te ostatnie mogą dostać do pięćdziesięciu tysięcy złotych pomocy, a osoby prywatne do sześciu tysięcy. Na tegoroczną odsłonę programu samorząd przeznaczy milion złotych. Pieniądze z programu można wydać na zakup materiałów, montaż oraz budowę systemu do zatrzymywania i wykorzystywania wód opadowych. Chodzi między innymi o naziemne lub podziemne zbiorniki na deszczówkę, pompy zanurzeniowe oraz elementy przyłączeniowe. Wnioski o dotacje przyjmuje Biuro Koordynacji Projektów i Rewitalizacji Miasta Urzędu Miasta Poznania. Zgłoszenia można składać osobiście, wysłać pocztą lub poprzez rejestrowe doręczenie elektroniczne. Nabór wniosków trwa do dwunastego maja.